Bardzo często pytacie nas o fryzurę na klasycznego boba z marki Belletress. I według mnie jest to peruka Lady Latte. Dzisiaj ją Wam pokażę w kolorze Tres Leches Blonde. Zacznę od koloru i jest to beżowy blond z pasemkami. Kolor podobny do Crushed Almond Blonde Rooted z nowej kolekcji Belletress. Chłodny, z ciemniejszym odrostem. Jest to model, który nie sięga ramion, a więc będzie bardzo wygodny, włosy nie będą się nam mechacić. Oczywiście taką krótszą wersją takiego boba jest peruka Bellissima. Ona będzie delikatnie, delikatnie krótsza niż Lady Latte. Mm, oczywiście są też dłuższe boby, takie jak Calabasas czy Chelsea, ale Lady Latte jest zdecydowanie tym klasycznym bobem. Występuje oczywiście w innych wariantach kolorystycznych na naszej stronie. Przedziałek na bok, siateczka lace front. Teraz um, marka Belletress, nawet jeśli chodzi o tą poprzednią kolekcję Cafe, poszerzyła lace front, więc on teraz sięga dalej. Nie mamy tutaj takiego brzydkiego odcięcia, więc w tym momencie czepki są już naprawdę bardzo dobrze dopasowane. Mam nadzieję, że pomogłam Wam odpowiedzieć na pytanie, który model jest klasycznym bobem i oczywiście zapraszamy do zakupów nie tylko peruki Lady Latte.